Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym projekcie Denko. Mam tutaj znowu pełną torbę i muszę Wam powiedzieć, że jestem w szoku przede wszystkim, jak szybko ta torba się zapełnia, ale co więcej, jaką mi to wielką radość sprawia, kiedy widzę naprawdę, że mogę kolejne rzeczy dorzucać do tej torebki. Co prawda to niekiedy są rzeczy, znaczy zazwyczaj są to rzeczy, wiecie, które i tak się zużywają cały czas i cały czas ich używamy, jak szampony, odżywki. No i to się nie skończy i będziemy zawsze tego używać i zawsze potrzebujemy jakby nowe. Ale czasami są takie rzeczy, które wiecie, leżą już jakiś czas i ja tak myślę, że no powinnam już je w końcu zużyć na przykład, albo po prostu mam ochotę na nowe, albo coś się do końca się nie sprawdza, ale ja mam tak, że nawet jak się nie sprawdza, no to chcę to zużyć, dopiero zacząć następne. Tak na przykład jest z pielęgnacją twarzy też, że nie lubię często zmieniać rzeczy, więc staram się dać kosmetykom szansę albo jakoś coś zmienić, wprowadzić ewentualnie coś nowego, ale staram się to wszystko zużywać, więc kiedy w końcu coś się zużyje, to jestem naprawdę zawsze zadowolona, że udało mi się coś zużyć, więc jeszcze fajne jest to, że wiecie, ja to mogę obserwować, dlatego że ja te rzeczy wkładam w torebkę i potem widzę efekty tego, jak szybko właśnie ona się zapełnia, no ale przez to, że nagrywam filmy normalnie, wiecie, nikt nie składuje pustych opakowań, więc tutaj mam całą torbę. I zacznę może od tych największych rzeczy. Szampon Garnier Fructis Grow Strong to jest przeciw wypadaniu do włosów osłabionych. Ja bardzo lubię ten szampon, fajnie się u mnie sprawdza, ale to już też chyba nieraz o nim mówiłam. Naprawdę fajny szampon. Ja lubię szampony, które po prostu odświeżają moje włosy, nie obciążają ich, sprawiają, że są takie fajne, sypkie, lejące, dobrze, dobrze umyte, ale przy okazji troszkę uniesione od nasady na przykład, że nie są takie, wiecie, przyklapnięte. Ten szampon był super, po prostu dobrze oczyszcza włosy, a nie sprawia, że są takie suche, na przykład poplątane. Podobnie ten szampon to jest Pantene Pro V Aqua Light, to jest wieloletni ulubieniec mój, dlatego że to jest taki lekki szampon, on jest taki przezroczysty, więc on jest delikatny dla włosów, fajnie je myje, ale jakby nie robi nic więcej, że nie ma za zadanie ich nawilżyć, więc ich nie obciąża, po prostu fajnie je myje, one są takie właśnie fajne, umyte, sypkie, to są szampony, do których ja po prostu wracam, bo się u mnie sprawdzają. Płyn do soczewek Optifree, jak zwykle, bardzo dobry płyn, cały czas używam. Lakier do włosów Wellaflex. Po takim czasie używania muszę przyznać, że jednak bardziej lubię szampony Taft, lakiery do włosów Taft niż te Welli. Te kupuję w zamian, wiecie, w zależności od tego, który jest na promocji, po prostu Taft albo Wella. Ale jednak teraz jestem bardziej skłonna kupować tamte szampony, jak są na promocjach i ewentualnie poczekać albo kupić sobie dwa od razu, bo myślę, że jednak trochę lepiej się sprawdzają, trochę fajnie utrzymują włosy, bardzo ładnie pachną. Ten też jest fajny, ale już jakby po takim czasie używania mam wrażenie, że tamte jednak trochę bardziej lubię. Zmywacz do paznokci to jest najlepszy zmywacz moim zdaniem, to jest Isana, to jest zmywacz z Rossmanna, bardzo tani. Co prawda uważam, że on jednak trochę wysusza i płytkę paznokcia, ale bardziej wysusza mi skórki naokoło, więc no nie jest może taki idealny, ale bardzo dobrze zmywa lakier. Radzi sobie z większością, wiecie, produktów, które nakładam. Nie potrzeba jakby długo trzeć tej płytki, żeby ten lakier zmył się i w ogóle, więc no ja go bardzo lubię. No a takie efekty uboczne to może kiedyś znajdę lepszy, ale i tak wracam do niego, bo po prostu szybko mogę usunąć nim lakier.
Płyn micelarny L'Oreal, to również mój wielki ulubieniec, wracam do niego za każdym razem. Oczyszczający płyn micelarny super się sprawdza, dla mnie jest delikatny, usuwa resztki makijażu, usuwa resztki makijażu pod okiem, jakieś tam tuszu na przykład, czy takie rzeczy, jest bardzo delikatny, nie podrażnia mnie, mój ulubieniec naprawdę i radzi sobie po prostu ze zmyciem makijażu. Co tutaj dalej mamy? O, produkt do mycia twarzy, to jest Lirene Derma Mat. To jest cera mieszana, tłusta oraz z niedoskonałościami, złuszczający żel normalizujący do mycia twarzy, głębokie oczyszczenie porów. To jest żel, który ja po prostu zużyłam. On był w konsystencji takiego bardzo gęstego, zielonkawego żelu, ale takiego bardzo zbitego, że kiedy nakładałam go na twarz, musiałam trochę, wiecie, czasu spędzić, żeby go zmyć. Niespecjalnie zauważyłam, żeby wiele robił. Niby jest taki właśnie oczyszczający do cery tłustej, więc ja używałam go wieczorem. Miał jakieś tam drobinki, które może też coś tam robiły, ale niespecjalnie. No i jakby po prostu zużyłam ten żel, bo go miałam. Chciałam po prostu go zużyć. Nie polecam jakoś specjalnie, nie podrażniał mnie, ale też nie zauważyłam, żeby jakoś specjalnie dużo robił. I nie był o tyle przyjemny, że właśnie był taki gęsty, więc no trzeba było go troszkę dłużej zmywać niż normalny taki żel. No ale tak jak mówię, no szału nie zrobił, ale też krzywdy wielkiej mi nie zrobił. To jest Clinique. To jest tonik złuszczający, dwójka. Mój do cery chyba mieszanej w stronę tłustej. To jest bardzo dobry produkt. Co prawda mam wrażenie czasami, wiecie, jak przemywamy nim codziennie twarz, to on nie robi nic, takie jakby nie ma wielkiej różnicy, ale kiedy go odstawiamy, ja mam wrażenie, że czegoś mi brakuje. I to jest bardzo dobry produkt, który mnie nie wysypuje mnie od niego, nie przesusza mojej skóry. Tak naprawdę nie robi mi żadnej krzywdy, ale bardzo ładnie oczyszcza skórę. Ja mam wrażenie, że kiedy właśnie wieczorem przemywam sobie, bo ja tylko wieczorem go używam, przemywam sobie twarz, no to on fajnie po prostu ją tak oczyszcza dodatkowo jeszcze, ale sprawia, że jest taka świeża, bo ten alkohol po chwili, wiecie, wyparowuje, no mnie nie przesusza, nic mi od niego nie wyskakuje, mam wrażenie, że po prostu dba o tę skórę trochę, trochę lepiej. Co ja tutaj jeszcze mam? To jest Tołpa Dermoface Rosacal, żel micelarny do mycia twarzy i oczu. To jest taki delikatny produkt, którego ja używałam rano. Do zmycia, wiecie, kremów i wszystkiego, co tam nakładam wieczorem na twarz. Delikatny produkt, taki żel, ale bardzo delikatny, krzywdy nie robi. Czasami zdarzało mi się chyba go używać wieczorem, kiedy chciałam właśnie tak jeszcze doczyścić ewentualnie twarz czymś takim delikatnym. Przyjemny produkt, no ale też jakby, wiecie, no krzywdy mi nie zrobił, ale żebym jakoś była nim specjalnie zachwycona i miała ochotę do niego wracać, no to nie bardzo, dlatego że to jest po prostu taki delikatny produkt, który fajnie oczyszcza, nie podrażnia skóry, więc super się spisuje rano. No i to tyle. Po prostu ja rano używam różnych produktów, które mam, które są po prostu delikatne, więc no one też niespecjalnie, wiecie, jedne są przyjemniejsze, drugie trochę mniej, ale to chyba nie był produkt, do którego bym tak chętnie wracała i pewnie będę testowała po prostu nowe. Tu mam Pantene Elixir with Argan Oil, to jest taki olejek, który składowo nie jest najlepszy. Z tego co pamiętam, to on chyba ma jeszcze tutaj alkohol, no ma. Więc on teoretycznie mógłby przesuszać włosy.
I ja ten produkt bardzo lubię, bo on przepięknie pachnie. Naprawdę przepięknie pachnie. I ja go dlatego używałam, bo nie robi też włosów takich strasznie tłustych. Ja na początku używałam, wiecie, taką jedną pompkę, potem dwie. Czasami zdarzało mi się użyć i cztery, jak miałam bardzo przesuszone włosy, a mimo to on nie obciążał ich, nie sprawiał, że są tłuste. Ten produkt nie migrował, wiecie, na całą głowę, że te włosy po prostu były tłuste i obciążone. Przepięknie pachnie. Co prawda mam wrażenie, że może przy dłuższym stosowaniu może je trochę przesuszać. Jakby już tak później, bo na początku, wiecie, te włosy są super nawilżone. Ja tego produktu używałam też, kiedy miałam problem z rozczesaniem włosów. Nakładałam na nie jakąś odżywkę, maskę, a mimo to, kiedy przychodziło do rozczesywania włosów, to po prostu nie mogłam sobie z nimi poradzić nijak. Więc nakładałam jeszcze jakiś taki tłusty olejek i ten sprawdzał się super, bo ten naprawdę ułatwiał mi rozczesywanie i no dzięki temu przynajmniej mogłam rozczesać jakieś takie kołtuny, które robiły się po myciu. Więc no, u mnie się spisywał naprawdę dobrze i bardzo mi się podoba zapach tego produktu. Tyle tylko, że ma ten alkohol w składzie, więc pewnie przez to do niego nie wrócę, ale generalnie bardzo fajny produkt. Jeżeli Wam nie robią krzywdy takie produkty, to polecam, bo przepięknie pachnie. To jest Vichy Purete Thermale i to jest Waterproof Makeup Remover. I to jest taki dwufazowy preparat do demakijażu oczu wrażliwych. Super produkt, naprawdę rewelacja. Ja się zakochałam w tym produkcie, mam już kolejne opakowanie, co prawda teraz używam coś innego, ale mam to opakowanie, naprawdę rewelacja. Wystarczy go wstrząsnąć, niewiele potrzeba, żeby naprawdę zmyć cały makijaż, jakieś resztki makijażu, które nam zostają właśnie w okolicy oczu. Jest delikatny, nie przesusza, nie podrażnia, nie wiem, nie wysypuje nic naokoło, na przykład okolicy. Czasami zdarza się tak, że widzimy takie małe kropki, na przykład, które się tutaj tworzą i to może być, wiecie, od kremu, od jakichś takich preparatów, które używamy w okolicy oczu. Ten jest naprawdę super, rewelacja, jest delikatny, wszystko zmywa. Rewelacja, naprawdę uwielbiam go. Mimo tego, że wiecie, jest trochę droższy niż jakieś tam zwykłe płyny, ale super. Tu mam krem Uriage i to jest, nie wiem jak to przeczytać, Hyseac, jakiś K18. To jest produkt, krem, którego ja używałam na noc, bo to jest jakiś krem, który, wiecie, jest antytrądzikowy, czy tam jakiś przeciwko niedoskonałościom, czy coś takiego. I ja jakiś czas temu miałam taki problem, że zaczęło mi wyskakiwać jakieś takie dziwne rzeczy tutaj na twarzy i pomyślałam, że no kurczę, no dawno nie używałam takich produktów na noc, bo się odzwyczaiłam, używam tylko takich przeciwzmarszczkowych i nawilżających. No i stwierdziłam, że po pierwsze miałam ten produkt, więc chciałam go też skończyć. A po drugie, właśnie miałam jakieś takie problemy właśnie z jakimiś takimi małymi kropkami, jakimś uczuleniem, czy nie wiem, po prostu nie wiem, co to było naprawdę, bo to nawet nie były pryszcze. Ale ten produkt niespecjalnie mi pomógł. Powiem Wam szczerze, że jest taki dziwny. W zapachu jest jak większość tych produktów takich, wiecie, a to z Vichy, a to właśnie z La Roche-Posay, taki właśnie antytrądzikowy, ale nie, on mi w ogóle nie pomógł. Kiedyś jak go używałam, mam wrażenie, że może było trochę lepiej, teraz jak go używałam, nie widziałam żadnej różnicy, no ale po prostu chciałam go zużyć, więc łudziłam się, że no używam produktu takiego, wiecie, przeciw jakimś niedoskonałościom, więc on mi pomoże, bo miałam taki problem, ale nie.
Moim zdaniem nic nie zrobił. <laughs> Pasta do zębów Sensodyne, super pasta, odbudowa i ochrona. Bardzo lubię, naprawdę, polecam. Tu mam jeszcze taki, to jest body lotion, taki delikatny krem, nawilżający, ale bardziej pachnący. On pachnie właśnie jak perfumy Dot Marca Jacobsa. Uwielbiam ten zapach, jest przepiękny naprawdę i uwielbiam ten zapach. No i skończyłam to opakowanie, bo czegoś potrzebowałam tak na szybko, żeby, wiecie, też nawilżyć skórę trochę. Czy to po opalaniu, czy latem, to jest też fajnie, dlatego że mamy taki zapach dodatkowy właśnie na ciele. Przepięknie pachnie ten właśnie krem nawilżający. Trochę nawilża, ale wiecie, dla mnie te produkty są bardziej takie, że one zostają na skórze, więc czujemy taką trochę warstwę parafiny albo czegoś, że no to nie jest dla mnie taki balsam, który pięknie się wchłania i nawilża skórę i nie pozostawia takiej tłustej warstwy albo czegoś, co na przykład jak jest gorąco, to nam potem, wiecie, spływa z całego ciała. No więc po prostu przyjemny produkt, ale żeby to był jakiś super nawilżający balsam, no to też bym nie polecała chyba, ale przepięknie pachnie po prostu. Następna rzecz to jest mój wielki ulubieniec i żałuję, że się skończył. Co prawda starczył mi chyba na pół roku, albo i na dłużej. Ja miałam bardzo długo ten produkt. Bardzo wydajny, 15 ml. To jest Yonelle Infusion Eye Night Cream Anti-Wrinkle Supreme Effect. Rewelacja, naprawdę tak jak ten krem nawilża moje oczy i właśnie po takich produktach tłustych, kiedy najpierw zmywam sobie resztki makijażu właśnie takim dwufazowym produktem, ten się super rozprowadza, jest taki kremowy, super nawilża, to jest naprawdę jedyny krem, jaki miałam do tej pory, który czułam, że tak super nawilża skórę, że jest taki kremowy, taki nawilżający mocno, nie jest taki tłusty, nie pozostawia takiej warstwy, ale się przepięknie wchłania, naprawdę rewelacja. Uwielbiam ten krem, naprawdę uwielbiam, fajna buteleczka, co prawda trochę duża, jak na krem pod oczy, bo zajmuje dużo miejsca, ale żałuję, że się skończył, ale na pewno kiedyś do niego wrócę, bo naprawdę jest super. Bardzo go polubiłam i żałuję, że się skończył. Kolejna rzecz to taka miniaturka z Origins, to jest Make a Difference i to jest Rejuvenating Cleansing Milk. To jest produkt, którego ja używałam rano, zabrałam go też na wyjazd. Taki produkt właśnie do zmywania makijażu, wiecie, znaczy makijażu, zmywania po prostu oczyszczania skóry rano. Ten produkt nie podrażnia, jest takim delikatnym mleczkiem po prostu myjącym, który po prostu fajnie zmywa nam jakby jakieś tam zanieczyszczenia, ewentualnie właśnie jakieś produkty, które nałożyłyśmy na noc. Ale przepięknie tę skórę zostawia w takim stanie, że ona jest taka nawilżona, ona jest umyta, ale jest taka normalna i naturalna. Nie jest ani przesuszona, nie jest ani jakoś specjalnie nawilżona, po prostu jest normalna i nie czujemy żadnego dyskomfortu. Bardzo przyjemny produkt, a do tego przepięknie pachnie, naprawdę uwielbiam zapach tej serii z Origins. Dajcie mi znać, czy w ogóle używałyście kiedyś tej serii, jak się ona u Was sprawdza, bo ja uwielbiam ten zapach, naprawdę super się sprawdza i jest taki przyjemny. Po prostu to jest bardzo przyjemny produkt do stosowania rano. Jeżeli szukacie czegoś delikatnego, to naprawdę Wam polecam, bo bardzo przyjemny produkt. Tu mam jeszcze waciki Tami, jak zwykle, ulubione moje waciki. I to by było wszystko już z pielęgnacji. I mam tutaj kolorówkę.
Rzeczy, które trochę żałuję, że się skończyły, trochę nie. Tu mam bazę pod tusz i to jest Eveline Advanced Volume Mirror. To jest baza, której ja używałam zawsze, po prostu nakładałam coś tam, wiecie, na rzęsy i potem nakładałam tusz. To dla mnie była taka pierwsza warstwa. To nie jest specjalnie jakoś dla mnie odżywka, bo ona nic nie robi. Dla mnie ona po prostu była taką bazą chroniącą rzęsy po prostu. No i chciałam jakby dodać taką, wiecie, pierwszą warstwę powiedzmy tuszu. Ale ona niewiele robi, robi rzęsy takie sztywne, więc dosyć szybko musimy też nakładać tusz. Odzwyczaiłam się już trochę od stosowania bazy, teraz już nakładam normalnie tusz bez takiej bazy. Może kiedyś do niej wrócę, ale jakoś na razie nie mam takiej potrzeby, więc no po prostu skończyła się ta. Do tego skończył się tusz i to jest L'Oreal to jest False Lash Wings Sculpt. Rewelacyjny tusz, tak jak się go bałam, naprawdę on ma taką dziwną szczoteczkę, skleja rzęsy i w ogóle ciężko się z nim pracuje, ale kiedy nauczymy się z nim pracować, jest rewelacyjny, pięknie wydłuża rzęsy, pogrubia je, sprawia, że mamy taki wachlarz sztucznych rzęs. Naprawdę rewelacja na wyjście, na cokolwiek. Jeżeli tylko nauczymy się z nim pracować, to uważam, że jest rewelacyjny, bo nawet można je tak wyczesać, że nie będą posklejane, moim zdaniem. Naprawdę rewelacja, przepięknie wydłuża, super wygląda. Ja mam też drugi, używam. Uwielbiam ten tusz, naprawdę. Kolejna rzecz to jest ten puder z Inglota, który mam w takim opakowaniu. Niestety nie mogę go wyjąć stąd, tego opakowania, bo to jest, wiecie, takie opakowanie, gdzie można wkład wymienny kupić. Nie wiem, co to za kolor, to jest taki puder chyba w kolorze jakimś 503 czy coś takiego, jakiś taki bardzo jasny, lekko żółtawy, rozświetlający puder właśnie z tej serii takich kompaktowych, które można po prostu wymieniać sobie. Skończył się. To był mój puder pod oczy, bardzo fajny, bardzo ładnie rozjaśniał okolice pod oczami, długo się utrzymywał. Dodatkowo mam wrażenie, że trochę tak właśnie po pierwsze utrwalał korektor, ale dawał też takie delikatne krycie, ujednolicał po prostu tę skórę pod oczami, bardzo ładnie rozświetlał, ale no też na razie teraz szukam cały czas czegoś właśnie, co mogłabym używać, czegoś po prostu przyjemnego, wiecie, ponieważ te kosmetyki tak długo się zużywają, to ja też lubię kupić coś, co będzie mi się fajnie używało, co będzie mi sprawiało przyjemność, nie wiem, co będzie miało ładne opakowanie, albo co będzie robiło naprawdę efekt wow, że nie będę szukała kolejnych zamienników na przykład. No dlatego teraz szukam jeszcze cały czas czegoś. I ostatnie dwie rzeczy to są ogromni ulubieńcy, to są ulubieńcy roku i żałuję, że się skończyli, bo te produkty mogłabym mieć cały czas i mogłyby się nie kończyć. To jest Laguna z Narsa, ten bronzer. Cały czas jeszcze miałam, wiecie, tą folikę tutaj. Skończył się cały i żałuję, strasznie żałuję, bo ten bronzer ma przepiękny kolor. Na szczęście Nars jest już w Polsce, więc będę mogła kiedyś do niego wrócić. Ja już widziałam ceny tych produktów i nie są zachęcające, ale mimo wszystko, jak na produkt, który wytrzymał u mnie, może nieregularnie stosowany, ale na pewno całe lato, każde lato, 4 lata. Więc myślę, że jednak warto, nawet za tę cenę.
Ale produkt jest rewelacyjny, ma przepiękny kolor, przepięknie się blenduje, utrzymuje się cały dzień, on jest taki lekko satynowy, nie jest takim matem, wiecie, takim matem, który jest taki matowy i brzydki dla mnie na skórze. Po prostu wygląda przepięknie, więc to jest produkt, który ja uwielbiam i jak tylko bym miała okazję, na pewno do niego wróciła. No więc zobaczymy, na co się skuszę, bo to jest też o tyle fajny produkt, że to jest bronzer, który nam brązowi skórę, a nie... Znaczy można też nim wykonturować twarz, ale to nie jest taki, wiecie, taki chłodny odcień, którym po prostu konturujemy, tylko można nim też ocieplić sobie skórę, no po prostu rewelacja. Uwielbiam, uwielbiam. I kolejna rzecz to jest coś, czego pewnie nie zobaczycie, to był cień z MAC-a w kolorze Brûlée. I to jest przepiękny kolor, najpiękniejszy kolor uważam, cielisty, chociaż ja wiem, że cieliste odcienie, wiecie, cieni to w ogóle... Kogo to interesuje? Wiecie, to jest bardzo często taki cień bazowy, na który nakładamy inny cień, rozświetlamy nim na przykład tutaj łuk, tutaj pod brwiami i to no nie musi być jakiś produkt nie wiadomo jaki, nie wiadomo jak drogi w ogóle, no bo wiecie, wszystko inne jest ważniejsze. Ale ja uwielbiam ten cień, dlatego że ja go bardzo lubiłam nakładać tylko na powiekę. Jak miałam taki prosty makijaż, ten cień jest niby matowy, ale on jest jakby lekko satynowy, a dodatkowo jeszcze ma takie delikatne drobinki, ale to nie jest produkt, który jakoś mega się świeci. On w świetle widać, że on tak pięknie, taki troszkę jakby pobłyskuje, taki no daje efekt nie takiego płaskiego matu. Wygląda naprawdę rewelacyjnie. Przepiękny kolor, taki bardzo naturalny, który bardzo ładnie wygląda na mojej skórze. Ja jestem zachwycona i naprawdę zastanawiam się, jakbym pozużywała te inne moje takie cienie cieliste, które mam, to żeby do niego wrócić i po prostu ja mogłam mieć tylko ten jeden cień, bo jest naprawdę rewelacyjny. Ja Wam polecam, bo on super pigmentacja, super się nakłada, bardzo długo się utrzymuje, przepięknie wygląda, daje właśnie taki naturalny, bardzo naturalny efekt, ale to nie jest taki płaski mat, naprawdę, no to są moje ulubieńcy roku i w ogóle YouTube'a i w ogóle wszystkiego, makijażowi, tacy przez lata, więc nie wiem, pewnie kiedyś do nich wrócę, jak już uznam, że zużyłam to, co mam, no bo właśnie tak jak mówię, ja bym chciała pozużywać większość rzeczy, żeby tylko mieć takie sprawdzone kosmetyki, które bardzo lubię i których mogę po prostu używać codziennie, to są takie pewniaki. Chociaż wiadomo, jak to jest, że czasami mamy ochotę na coś innego, no i jak tego nie mamy, no to chcemy to kupić, bo chcemy też czasem zmienić swój makijaż. Ale tak, to byliby wszyscy zdenkowani, także torba pusta. I tak, szybko mi jakoś poszło. Ja jak składałam to opakowanie, to miałam wrażenie, że ojejku, ile tego jest i przed chwilą było denko i znowu jest denko i tyle tego się uzbierało, ale mam wrażenie, że w tym denku znalazły się takie produkty, które są naprawdę moimi ogromnymi ulubieńcami i żałuję bardzo, że się skończyły. I nie chciałam wcale tego. Mogłabym mieć naprawdę, niektóre z tych produktów mogłyby być i być i już bym mogła je mieć na lata i... No, także na pewno do niektórych z nich wrócę. No i to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobał film. Dajcie znać, czy używałyście któryś z tych produktów, albo jacy są Wasi ulubieńcy, może którzy się tutaj znaleźli, które produkty się u Was sprawdziły, a które niekoniecznie. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i tak jak mówię, jakoś tak Naprawdę, patrzę na te rzeczy i tak myślę, kurczę, szkoda, że się skończyły, naprawdę, no niektóre tak szkoda. No ale wiecie, teraz też używam ciągle innych i też niektóre <laughs> się pokończą, więc na pewno też Wam poopowiadam niedługo. Ale tak, jeszcze jest mnóstwo kosmetyków i to makijażowych, i to pielęgnacyjnych właśnie, które mam i o których na pewno będę Wam jeszcze opowiadać. Także dobrze, dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam Was do kolejnych filmów. Pa!